Cześć, tu Glucik12, a to jest już trzeci albo czwarty odcinek mojego Let's Playa z Glucikiem. Więc tak, na dobry początek, a nie mam chleb, dobra. Trzeba coś zjeść. Oj, trochę dźwięki mi się cofają. Dobra, więc teraz coś zjem, a potem opiszę wam, co tu nowego powstało. Więc po pierwsze, otóż poszerzyłem ten tunel i na końcu tutaj, tam jest zejście do tych jaskiń, co tam już byliśmy w drugim odcinku chyba. I tutaj teraz powstał magazyn, w którym tutaj jest podzielone po prostu na różne rzeczy. Więc tak, tutaj też jest poszerzony tunel i zamiast tego starego magazynu tutaj są piecyki, będzie ich więcej, ale jeszcze ich nie ma. Dobra, więc tak, tutaj miały być doki, ale trochę nie wyszły. No nie za bardzo wyszły w każdym razie. Ale to będą doki, tak może jeszcze je ulepszę kiedyś. Dobra, mamy sadzonki. O. No i tutaj tak, tutaj jest zabudowane, bo tu była taka dziura. Tu dach jest już naprawiony. Bo tutaj creeper wybuchł. Tak, w poprzednim odcinku. I po prostu było... A tam coś się wyłania. Otóż, co to jest? Więc to jest po prostu gigantyczne drzewo. O, więc tak, o, co to, jak ono dokładnie wygląda? Otóż to miało przedstawiać na początku takie wielkie drzewo, które było w Minecrafcie. I ono powstało na początku za pomocą moda, tam coś tam Building Structures, tak? I to był po prostu taki cały wypełniony w środku, taki wielki słup z drewna i miał takie specjalne liście, na zewnątrz ich sobie nie mam, bo nie będę robił tego drzewa drugi raz, ale po prostu jak będę odinstalował Minecraft, to modyfikacja mi się usunie, więc nie będę tego robił. Ale tak, po prostu to było takie wielkie drzewo i miało takie jasno-zielone liście, które prześwitywały. To mi się nie podobało, więc zrobiłem sobie dużo drzew, pocinałem liście i zrobiłem jeszcze ładnie takie schody dookoła. A teraz pokażę wam, jak to wygląda od środka, więc tak, tymi schodami nie będę wchodził, one są takie spiralne, ale tu w środku też mamy drugie schody. One się tak zawijają do środka. Tutaj wyszło bardzo dużo drewna naprawdę, więc nie pokażę. Chociaż jak będę szedł chyba po to drewno, to może. W magazynie ma po prostu pełno drewna, tutaj, które było w środku tego drzewa. Więc tak, tutaj mamy sobie takie liany na... Tak, liany, tak to słowo. Liany na wyższy poziom. Ale na tym wyższym poziomie tam nic nie ma za bardzo. Oj, tu jest nieoświetlone w ogóle. Trzeba oświetlić. Hop. Hop.
Hop. No i tutaj mamy sobie takie ławeczki po prostu. Tam przez okno można zawsze spojrzeć. O, i nie widać ziemi. O, z ławeczki, tak. Z ławeczki spojrzeć przez okno można. To są te narożniki. Dobra. Więc teraz zejdę zewnętrzną stroną, żeby się po prostu zobaczyli, jak to wygląda. Oj. Więc idziemy sobie tak dookoła. I mamy tutaj różne rzeczy. O nie, dobra, więc myślę, że będziecie mieli za złe, jak wyłączę deszcz, bo strasznie wtedy po prostu laguje. No więc strasznie laguje, dlatego wyłączam po prostu sobie deszcz. Too many items nie mam, jak widać. No i po prostu wyłączam sobie komendą drzewo. O, tam jest ta wieża śmieszna. No więc to było na tyle z tego po prostu tutaj kawałka małego. Więc tak, w tym odcinku myślę, że... No właśnie nie myślałem za bardzo. Tak, dobra, więc żeby pomyśleć, to pójdę po prostu się przespać. Wtedy sobie pomyślę. Tak myślę. Myślę, że pomyślę. Hopsi, hopsi. Ojej, gdzie jest mój dom? Tu. Się zamaskowało aż za bardzo. Uhuhu, strasznie klatkuje. Puch. I teraz sobie śpimy. No i tak, już się przespałem i pomyślałem, że pójdę sobie w góry. Tak, niestety nie mam Ray Mapsa, więc po prostu nie zaznaczę sobie domu, będę musiał pamiętać kompas. Ale nie mam chyba redstone'a, trzeba pójść do magazynu, zobaczyć, czy jest redstone. Auć, wtedy można zrobić kompas. Żelazo na pewno jest, jest chyba ponad stack, ale kompas to inna sprawa. No więc już wracam po cięciu, jestem z powrotem w magazynie. Po prostu od jak widzicie miałem game moda, ponieważ szukając redstone'a po prostu wleciałem, tak, nie będę tutaj owijał w bawełnę, po prostu wleciałem do lawy. I no po prostu, żebyś nie umrzeć, to sobie włączyłem szybko game moda. Tak, dobra. Więc teraz idziemy w góry. Góry, rury. Myślę, że będę szedł cały czas mniej więcej, starał się iść prosto, jak strzelił, żeby po prostu mieć łatwiej wrócić. Wtedy domek jest na południe. Tak, na południe. Południe. No i teraz strasznie mnie klatkuje. Klatku, klatku. Tak, coś mi słabo chodzi.
Klatku, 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 klatku. Uuu, robi się pochmurnie. Czy to wchodzi, czy zachodzi słońce? Dobra, nie wiem. Nie widzę. Krówki! Tak, przydałoby mi się... Tak, od razu powiem, że następna budowla, która tu... Uhuhu, węgiel. Uch, która tu powstanie, otóż... Tak, ona od razu powiem, że będzie miała plan 19 na 19 mniej więcej, tak coś koło tego. Może 18, 17 może, nie wiem, coś koło tego będzie na pewno miała. I będzie to po prostu dom z takim mniej więcej dachem, takim hop i hop. O, także tak mniej więcej płasko, potem tak hop w górę i tak z powrotem płasko. No. Tak, i to będzie sobie taka budowla piękna. Wow. Wow. Ej, tu mamy brzeg, czy to jest wyspa? Nie, nie chcę, żeby to była wyspa. <gasps> Krowa chodząca bokiem. O, już nie chodzi bokiem. Ale chodziła, wszyscy widzieli, to było na nagraniu. Mamy cię na nagraniu, co o tym sądzisz? O, ona nam powiedziała, co sądzi. O, ta koleżanka też powiedziała nam, co sądzi. One sądzą, że mu. Chociaż nie rozumiem krowiego i nie wiem, co to znaczy. Uuu. Las! I duże drzewa. Oj, prawie uderzyłem w plażę. Tak, to było wiadome. <gasps> Dynia! Dobra, muszę trochę poczekać, żeby mi... Uuu, dynie, dynie. Tak, muszę na chwilkę poczekać, bo coś. Nie powiem wam co. Uuu, ale klatkuje. No, skoro mi tak klatkuje, to myślę, że zrobię cięcie i nagram resztę później. No więc wracam po cięciu. Uuu, ale sklatkowało. Więc tak, już poszedłem tam daleko. Był las. W nim było 5 dyń i były wilki, których nie oswoiłem, bo nie miałem kości. Więc tak, to był dość krótki odcinek. Taki krótki, no chyba miał 5 minut, może niecałe. Dobra, nie wiem. Ale myślę, że go już zakończę. Do twarzy mi w czapkach. O, ładny stan. Tum, tum, tum. O, tak, i teraz możemy już, myślę. Zaraz, zaraz, zaraz. To mój dom jest na północy. Nie na południu. No, więc myślę, że zakończymy. Pokażę wam mój nowy leś. Drzewo moje, nowy magazyn, wszystko. No i cześć.